W niedzielę 16 grudnia na kulinarnej uczcie w rymanowskim Jasiu Wędrowniczku spotkali się smakosze kuchni. Przy dźwiękach kolęd w pięknej świątecznej scenerii goście wigilijnego brunchu mogli do woli kosztować bożonarodzeniowych potraw z różnych stron świata.
Bo wiecie Państwo, tak przeglądając dania bożonarodzeniowe, niemalże chyba w tym roku przeglądnęłam większość krajów chrześcijańskich, katolickich, to tak naprawdę ta nasza polska Wigilia wyróżnia się, bo te 12 potraw, nie wiem, czy trafiłam na kraj, gdzie te 12 potraw jest takimi potrawami, no, które na tym stole muszą się znaleźć. Przewaga jest w wielu krajach w ogóle mięsa, bo nie wszędzie jest Wigilia, kiełbasy, parówek, wielu dań z parówkami. Także troszkę też dzisiaj będzie do spróbowania, ale znaleźliśmy z kucharzami takie nasze dzisiaj perełki, coś innego jeszcze niż co roku.
Kilkadziesiąt świątecznych specjałów przygotowanych przez doświadczonych kucharzy rozkoszowało podniebienia gości. W tym roku oprócz tradycyjnych dań jarskich, rybnych i wigilijnych słodkości na stołach znalazły się też potrawy ze szlacheckiego stołu.
Z polskiej kuchni mamy barszyk tradycyjny z uszkami na początek, mamy karpia, mamy też amura, ale to akurat ryba jest po litewsku, przepraszam, bo to nie z polskiej kuchni. Mamy takie dużo deserów po prostu z innych kuchni i przystawki takie różne z ryb, z awokado, z kuchni śródziemnomorskiej mamy część potraw. Specjalnością dzisiaj mamy barana, pierogi z dziczyzną i też jeszcze mamy kaczki z orzechami, taką po kasztelańsku robiliśmy. Gęś też jest tradycyjna, taka z kuchni staropolskiej zrobiona. Jeszcze z naszej kuchni też mamy, robiliśmy z tej egzotycznej kuchni kaczkę taką z imbirem i z cynamonem. I tam jest tak samo i karpia mamy z dodatkiem ciasta piernikowego i z cebulką, tak innej i z piwem. To po prostu pierwszy raz zrobiliśmy w tym roku. Chciałem po prostu życzyć wszystkim smacznego i pozdrowić załogę, bo po prostu włożyli największy wkład w to i gościom, żeby po prostu smakowały te nasze potrawy.
Dopełnieniem świątecznego nastroju była muzyka na żywo w wykonaniu Gaby Janusz i Michała Szkila.
The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of the people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do?
They really say, I love you.
Proszę Państwa, na kończący się rok i na rozpoczynający się nowy 2019 rok chciałam w imieniu własnym, rodziców, właścicieli Jasia Wędrowniczka, wszystkich pracowników złożyć najserdeczniejsze życzenia, ale tak krótko powiem, niech nasza rzeczywistość będzie lepsza od naszych marzeń i wspanialsza. Także z takimi słowami wejdźmy w ten nowy rok i wszystkiego najlepszego. I dziękujemy, że przez cały rok byliście z nami, a na kolejny rok mamy również mnóstwo już pomysłów.